Idźże. Dasz radę. Ziomek. Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi D L C. Nasze potato już są niedługo, będą wyrośnięte, także całe szczęście. Eee, pewnie jak oglądacie ciurkiem te odcinki, czyli jeden za drugim, nie wiem, czy tak to się mówi, e, w każdym bądź razie jest duża szansa, że tak ktoś robi. Co za tym idzie, już kurde niedługo, nie muszę wam mówić, że będzie żarcie w końcu dla naszych kolonistów. Kurczę, nie mogę się doczekać. Jak mam być cztery, siedemdziesiąt dwa procent, czyli e, jeżeli chodzi o potato, zobaczmy ile growing time dziewięć potatosków. I tak chyba średnio będzie na chwilę obecną dziewięć. Tam bodajże plus dwa można zdobyć. Jeżeli chodzi o was, pięć. Wydaje mi się, że na chwilę obecną możemy zrobić to w ten sposób, że po prostu potatoski sobie zbierzemy, oczekując na ryż i, i, i resztę tak naprawdę rzeczy. Także może tak to też w tym momencie zrobimy. Ok, i teraz chciałbym w miarę możliwości, żeby wszyscy się tym zajęli. Consult. Break risk, ok. Dobra, macie jedzenie. Ale nie jedzcie samych ziemniaków. Kuźwa, rzucili się na te ziemniory, wszyscy będą żarli. Go just binge. Aha, okej. Tantrum. Awful barracks. <laughs> Kuźwa, no wspaniale. Eee. <laughs> Dobra. Paulus. Intense pain. Paulus. Kim jest Paulus? Dlaczego masz intense pain? Aha, okej. Go Juice Addiction.
Super. Super, wspaniale. Gorgeous Addiction. Nic. Oj, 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 oj. Mm, bardzo dużo <laughs> mamy na minusie. No dobra, nie za dobre rozpoczęcie odcinka. Się posypali. E, czemu sobie zaczęliście walczyć? Ostry. Ciebie też nie, tobie też nie mogę pomóc. Dobra. O, o. Stand. A następnie rescue. Renata, może byś mu pomogła? Kuźwa. Overdosing. Oj, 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 oj. Nic. Katatonik. O. <laughs> Dobra, spada. Jest git. Źle się zadziało. Bardzo źle, jak mam być szczery. Dobra, jeden już może chodzić. Bull. Feeling depressed, needs tending. Eee, dobra, Kepsiu. Czy coś z tobą jest nie tak? Affected by hiding in room, okej. Super. Wspaniale. Wulkan umarł. A dlaczego? No nic, niestety. Bardzo dużo złych zbiegów okoliczności. Generalnie no Randy Random na najwyższym poziomie trudności raczej każdy się spodziewa, że mogło coś takiego niestety wystąpić. Dobrze, Paulus. Condition tending, softened. Ogarnij się, panie kolego. Days. Okej, okej. Okay. Renata ma w dupie wszystko, ona <laughs> nosi rzeczy, nie? Dobra, ogarnij to. Tantrum Renata. Ah.
Okej, prosiłbym, żebyś to zrobiła, tak czy inaczej, bo jednak jedzenie jest jedzeniem. I się błagam, ogarnijcie, nie? Medical emergency. Sam, co z tobą? Chłopie, daj mu żreć, nie? Dobra, powinno spadać. Tak, spada, jest git. Renata ogarnia, także wspaniale. To wszystko whole. Here. Czy... Nie, dobra. Eee, zrób to w ten sposób. Tą resztę rzeczy trzeba przenieść jak najszybciej. No nie żryj, tylko zrób to, chłopie. Masz to ogarnąć, żeby było dużo żarcia. I żeby ludzie nam nie pozdychali. Dobra. Git. Dobra. Generalnie nie jest źle. Generalnie nie jest rzeczywiście źle. Powinno być wręcz coraz lepiej. As far as I know. Build copy. Czy mamy? Mamy. Mm. Structure. Wood. Slate. Dobra, wulkan. Mm. Niestety byłeś już naszym ziomkiem. Znaczy stety, niestety, nie? Eee, eee, b, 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 b. Hmm, źle się podziało, że umarł. No ale to generalnie jest tylko i wyłącznie moja wina, ponieważ nie zadbałem o to, by jakoś to tak w miarę ogarnięcie wszystko zrobić. Jak ktoś tu ogarnie te rzeczy, to będzie wspaniale. Wyjdźcie spać. Ty idź spać właściwie. Sam, co z tobą jest nie tak? Unstable health. Dalej łazisz. Dalej łazisz, bo nie wiesz za bardzo, co się dzieje, jak rozumiem. Okej, ogarnąłeś się chyba?
Dobra, jak to zjesz? Nie, dalej masz. Wandering. Eee, wiemy. Kepsiu. Nakarm bula. Dobra, co robisz? Ninjak też. O, dobra, Kepsiu, kurde, jak zwykle ratuje sytuację, nie? Serio? Kepsio wam szedł po żarcie. Czy wy tak na poważnie? Dobra, ratujcie Kepsia, kuźwa. A? Dobra, mamy trupa. Renata też ogarnęła. Dobra, idźcie dalej. Jeszcze fajnie by było, gdybyś ostry ogarnął i strzelił w niego, nie? Dobra, dacie radę. Dobra, git. E, no to, to teraz już mamy rozwiązane. E, tu będą po prostu nasi ci więźniowie. Mm, dobrze, tak? I tak, pierwsza rzecz. Um, pom, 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 pom. Strip. Następnie capture. Następnie strip. Następnie capture. I strip. I capture. Powinniście ogarnąć te rzeczy. Bo to zawsze będzie dodatkowe żarcie, a raczej nie powinno to stanowić zbyt dużego problemu. Ponieważ dzięki temu mamy ubrania. Extract School. To tak samo możemy, kurde. Mm, orders. Call urgently. Wszystko, co możecie, stąd powynoście. By nie było... Z... Aha, ninjak. Fajnie by było, gdyby ktoś się nim zajął.
Jak ty masz z health? Okej. piętnaście procent. cztery, dwadzieścia pięć dni. Wieszcie co? Tu będzie tail. Eee, for prisoners. Dobra, na razie nie jest źle. Mamy jedzenie, to jest najważniejsze. Resting, nie. Panie kolego, cooking. This thing you will, do, will, will, do, will be doing right now. Tu trochę metalu już się zebrało, także wspaniale. Parę dodatkowych ubrań mamy. Kepsio już jest w burce. Chyba cały czas to planował. Dobra. Hold urgently. Super. Kepsio jak zwykle ogarnia. Bardzo mi się to podoba. All, bull, and the bridge initial catatonic breakdown. Needs, full no cleric, awful bedroom, colonist died. Rzeczywiście może to być problemem dla niektórych osób. Renata, wspaniale. Prosiłbym, żebyś... A, sniper nie. Dobra, a generalnie jeżeli chodzi o ubranka, znaczy ubranka, jeżeli chodzi o storage tych ludzi. Stranger. Raczej nie, raczej stranger nie chcemy. Copy settings. Paste settings. Dobra. E, wulkan jest już pochowany, także spoko. W przyszłości oczywiście też zadbamy o to, żeby nasi ludzie mieli troszkę jednak większe szanse na przetrwanie. Mamy fungus. Spoils. O, super. Super. Zone, stockpile zone. Tak, tak. Zrobimy. Storage, clear all. Meals, no meals, raw food, vegetarian. Dobra, e, fungus. Important. Copy settings. Paste settings, git. Wszystkie te rzeczy powinny być tutaj przeniesione. I oni mają żarcie.
Mam nadzieję, że jesteście teraz szczęśliwi. Sami sobie hodujcie to jedzenie, nie? I powinno być spoko. Dobra, tu nasi koloniści śpią bardzo ładnie. Bardzo mi się to podoba. A czemu ty to? Nie rób z fungusem! Nie, no gdzie? Bills. No, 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 no. Chyba, że... Aj, chyba nie bardzo możecie, nie? Dobra, ready to harvest. Także to wszystko. Możecie to ogarnąć. Raid. Mopel. Jump location. Ilu ich was idzie? Co? Co wy macie za bronie? Kuźwa, co ty masz jakieś nunchaki? Melee attacking battery. Co ty, chłopie, masz? Gear. Dynamite! O, ty mendo. Dobra. Yy. Chwilowo tak to ogarniemy. Będziecie dynamitem, rozumiem, próbować się przebić. Ten ma pistolet, nóż, no i ten dynamit cholerny. A bo was tu czterech łącznie biegnie. Oj, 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 oj. Czy co? Jeżeli w ten sposób to wygląda, to wy się wycofa wycofajcie. Dobrze! Ładnie go trafiłeś. Pokaż jak. Blink in twenty-four hours. Pięknie. Pięknie, pięknie. Choke point. Właście do bazy. Idźże. Dasz radę. Ziomek. O, żeż kuźwa. Czemu to nie wybuchło? H. Dobra.
Czy wy to wszystko podpaliliście? Dobra. Ten się podpalił, także spoko. Gdzie ty teraz piżdżasz? Czy on ucieka? Uh, fleeing in panic, okej. Kuźwa, Drizta ubili. Strip. Dobra. Um, ten. Capture, czy ty? Okej. Strip. I... Hmm. Hmm. Co teraz możemy zrobić? Kuźwa. Dynamite. Dobra. Generalnie z tobą nic nie musimy robić, jak podejrzewam. Jeżeli chodzi o gruby. Ten. Capture. Okej. Ja nie mogę, nie? Po prostu ja nie mogę. Medical, magic, medical emergency. Bardzo, bardzo <laughs> duże problemy mamy, jak mam być cztery. Eee, <laughs> nie wiem, jak to zrobić teraz. Dobra. Eee, extract haul. Was też haul, extract and haul. Tu też by się przydało. Ajajajajaj. Emocjonujący odcinek, jak najbardziej. Quest failed. Yeoman Ceremony. Nie wiedziałem, że jakiś chłop przyjdzie, kuźwa, i będzie dynamitem rzucał, nie? Ja pitole. To jest po prostu masakra. Co tu się stanęło. Czy tu jest przynajmniej na minusie? Jest na minusie. Git. Teraz tak, jeżeli chodzi o was, bio, prisoner, recruit, recruit i recruit.
No chociaż co ty masz tutaj? Bio. Nic nie umiesz. E, może być ten slave. Tak na dobrą sprawę. Powinno to szybciej pójść. Zawsze będzie dodatkowa ręka do pracy, nie? No dobra. Disease infection. Okej. Co u ciebie jest zainfekowane? Głowa, ojej, nie utniemy. Znaczy, chyba. <laughs> Super, Kepsiu. Kepsiu, e, przykro mi, ale musisz to zrobić. Masz największe umiejętności, a dzięki temu możemy przetrwać jeszcze jakiś tam czas. I wydaje mi się, że obecnie mamy bardzo duże problemy. Ponieważ nie mamy nawet osoby, która mogłaby um, która mogłaby nam badać rzeczy. A to jest dość duży problem, niestety. Uh, minor break risk. Już, już, już. Zaraz ogarniesz i, i będziesz mógł iść spać. I uh, believe me. Dobra. Pull. Major break risk. Capsule. Needs sleeping cold, remove to be tail. W dupie mam waszą wiarę. Jak mam być szczery. Slate. Zrobimy to tak. Nie no, tu kurde chciałem. I tu będzie build copy. Będzie pojedyncze przejście na chwilę obecną. Kiedy ból ogarnie się? Will has been broken by Ostry. Nice.
Wiecie, co zrobimy jeszcze? No, tylko kurde, wolałbym... Wolałbym nie. Teoretycznie mamy dynamit, powinniśmy móc robić parę śmiesznych rzeczy z tym. Dobra, Renata. Clean the shit. No i co? Podziało się trochę nie za fajnie. E, no ale nic, to kurde, tak to jest. Czasem tak się zdarza. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, przynajmniej mam taką nadzieję. Chociaż tyle dobrego, że mamy nowego niewolnika. No nic, na razie, cześć i czołem, pa.